Hej wszystkim, tu Magda. W końcu jestem po tej dłuższej przerwie. Mam nadzieję, że mi ją wybaczycie i bardzo się cieszę, że czekaliście, aż wrócę, bo dostawałam pytania, kiedy nowy filmik i tak dalej. No oczywiście muszę wspomnieć o zmianie na mojej głowie, ponieważ już nie ma blondu, jest odcień zimny kakao, który właściwie już się troszkę wypłukał, ale no jednak ta część, gdzie była blond, nadal jest brązowa i powiem Wam, że się bardzo dobrze czuję w tym kolorze. O dziwo, bo myślałam, że będzie zupełnie inaczej. Myślałam, że nie przeżyję bez blondu, a jest ok. Ale wróćmy do tematyki dzisiejszego filmu, a będę mówić o reanimacji kręconych włosów. Reanimacja kręconych włosów to tak naprawdę jest odświeżenie naszej fryzury, kiedy bardzo nie chcemy wyjść do ludzi w związanych włosach, tylko chcemy mieć je rozpuszczone. Wtedy jest taka możliwość, że możemy się poratować właśnie reanimacją kręconych włosów. Ta czynność, czyli tak naprawdę ostatnia nadzieja dla naszych włosów, przydaje się właśnie na przykład po imprezie, a jak wiadomo, na imprezach włosy kręcone bardzo się puszą, mamy taką miotełkę na głowie po 2-3 godzinach tańca. Też po mrzawce, kiedy na przykład nie mamy, nie wiem, kaptura, parasola i po prostu ten deszcz cały, te kropelki spadają na nasze włosy i też pojawia się puch. Ale też na przykład, gdy śpimy w nocy, mamy ananasa, czyli taką fryzurkę, jaką ja mam tutaj. No i niestety włosy jakieś powypadały nam w nocy z gumki, wyszły i po prostu zwisają, my tam się kręcimy w nocy, one się podprostowują, puszą. No i wtedy z rana ta fryzura już nie wygląda na tyle satysfakcjonująco i po prostu chcemy, aby te loki były równomiernie skręcone i żeby w ogóle były jakoś zdefiniowane. No i nie przedłużając, do reanimacji potrzebujemy koszulkę bawełnianą na barki, atomizer z wodą. Może być obojętnie jaka woda. Chyba najlepiej taka destylowana, ale no ja przyznam się, że mam wodę z kranu. I ten atomizer to jest najzwyklejszy atomizer. Ja go mam z Pepco, on był za bodajże 3-4 zł. Tu jest troszkę powyginany, ponieważ gdy na przykład wyjeżdżam, biorę atomizer, no to potem wyciągam go takiego zgniecionego, bo zazwyczaj ciężko mi dopiąć walizkę, ale okej. Widziałam też taki atomizer w Jusku, kiedyś miałam właśnie z Juska, taki niebieski. Generalnie, nie wiem, z jakiegoś takiego sklepu, nawet może z kwiaciarni, no bo jednak tam są takie atomizery do pryskania kwiatów. Generalnie ten z Pepco jest ok. Widziałam go ostatnio też, więc myślę, że u siebie też go znajdziecie. Też tam były chyba dwa kolory. No ale najważniejsze, że fajnie pryska i równomiernie tą wodę rozprowadza. Kolejna rzecz to oczywiście Ulubiony, sprawdzony stylizator do reanimacji. No i moim takim ulubieńcem totalnym jest Boots Curl Cream. Tutaj mam już nowe opakowanie, mi się kończy. No i ten krem znajdziecie w UK, w Bootsie, w drogerii Boots za 2 funty. Na Allegro jest dość duża przebitka niestety, więc jeśli macie kogoś na wyspach, no to warto poprosić o na przykład 2 opakowania. No, według mnie jest świetny. No i najważniejsze, co potrzebujemy, to jest suszarka z dyfuzorem. Mój niezastąpiony Philips. Jeszcze tylko muszę wspomnieć o tym, że no, moje włosy nie są aż tak hardkorowo popsute, moje loki jakoś jeszcze wyglądają, ponieważ myłam włosy 2 dni temu, ale bardzo, bardzo chciałam zrobić po tej przerwie ten właśnie film o reanimacji, bo wiele z Was mnie o to pytało, także no właściwie troszkę te włosy już są takie popsute, wiecie, tam wczoraj była u mnie rodzina z okazji urodzin i tak pomachałam sobie też w kuchni nad garami i <laughs> wiecie, te para, to wszystko, więc no też idealne nie są. Ale myślę, że jakąś różnicę będzie widać. Także co, jestem gotowa i zaczynamy. Oczywiście najpierw nakładam koszulkę bawełnianą i spryskuję całe włosy dokładnie wodą z atomizerem. Rozprowadzam tą wodę równomiernie, żeby była na całej głowie. No i aplikuję stylizator. Jak widać, bardzo dużo wgniatam. Jeśli chodzi o ilość stylizatora, no to ona jest zależna od objętości włosów, od tego, ile ich macie. Tak naprawdę ilość wyczujecie dopiero z czasem, po kilku takich reanimacjach. No i całość suszymy dyfuzorem, letnim powietrzem.
Kiedy już czuję, że włosy są suche, no to również je wygniatam, ponieważ mogą być twarde te loki. No i na koniec aplikuję olejek zabezpieczający. No i na koniec, jeśli czujemy, że włosy jeszcze nie są do końca suche, no to podsuszamy je już samą suszarką, co nadaje również dodatkowo fajnej objętości. Ok, moje włosy są już gotowe, wyglądają tak. Pomyślałam, że jeszcze Wam pokażę drugi stylizator do reanimacji, który kiedyś mi się sprawdził, ale prawdę mówiąc, chodzi tutaj o Eco Styler Olive Oil Gel, tylko że jego nie można używać za każdym razem podczas reanimacji, ponieważ on ma proteiny w składzie i może tą fryzurę tylko popsuć, także trzeba mieć to na uwadze, ale jeśli już się go użyje i dobrze się wbije z tymi proteinami, no to bardzo fajnie się sprawdza. Ale i tak moim numer 1 jest Boots, żeby było jasne. I teraz chciałabym Wam jeszcze powiedzieć o innych sposobach reanimacji z użyciem innych produktów niż stylizatorów, ponieważ można użyć też inne kosmetyki albo po prostu bardzo uprościć tą reanimację. Dużo też zależy od tego, jaki mamy typ skrętu, czego nasze włosy potrzebują. Tak więc pierwszym sposobem była woda w atomizerze, a potem stylizator. Kolejnym sposobem jest woda w atomizerze z odżywką bez spłukiwania, a potem jeszcze wgniecenie stylizatora. I jeśli chodzi o odżywki bez spłukiwania, no to na przykład fajnie może się sprawdzić zmieszanie wody z Kallosem Color, z maską, tą taką do mycia, którą używamy, no to to jest dość taka lekka maska, bo nie ma silikonów. Oprócz tego fajnie może się sprawdzić Cantu Activator Curls Blueberry Bliss Leave-In Conditioner oraz Kinky-Curly Knot Today. To są takie trzy fajne odżywki bez spłukiwania. No i to mieszamy z wodą w atomizerze, a następnie stylizator. Ale jak widzicie tutaj, jakby no ja użyłam samą wodę ze stylizatorem. Do tego jeszcze jakbyśmy mieli dołożyć odżywkę bez spłukiwania w wodzie zmieszaną, no to tutaj już może jest większe, o wiele większe prawdopodobieństwo, że te włosy będą obciążone potem, więc trzeba to bardzo dobrze dobrać. Moim zdaniem dodanie jeszcze odżywki bez spłukiwania, następnie stylizatora, może się sprawdzić na przykład przy typie włosów 4, takim afro, albo 3C, 3B też, ale wydaje mi się, że po prostu to musi być już taka o wiele większa objętość niż moja. A wiem, że takie dziewczyny są, które mają o wiele większą objętość niż ja. Trzeci sposób jest atomizer z wodą zmieszaną z odżywką bez spłukiwania i to wszystko, bez stylizatora. To już też tak bardzo nie obciąży, ale na przykład ten sposób poleciłabym falowanym dziewczynom, też przy typie trzecim jak najbardziej, tylko że no to tam trzeba wypróbować i poeksperymentować i zobaczyć, jak się sprawdzi. Kolejnym sposobem, czwartym, to jest sama woda w atomizerze. Bo nawet nie wiem, jak zwróciliście uwagę, kiedy robiłam swoją reanimację, no to gdy spryskałam włosy samą wodą, to te włosy automatycznie robią się ciężkie, są mokre i już widać ten skręt fajny. I tak naprawdę jeśli nie potrzebujemy aż takiego mocnego utrzymania loków w ryzach, takiej definicji i takiego, wiecie, takiej twardości, takiej, no wiecie, chwilowej reanimacji, no to jak najbardziej sama woda też może się udać, reanimacja z samą wodą. Istnieją też produkty typowo do reanimacji i nie mówię tutaj o tych takich sprayach typowych do loków, które tak są nazywane na etykiecie, a w składzie po prostu mają same silikony, obciążacze, proteiny bywają, a to w ogóle jakby nie ma sensu, ponieważ po spryskaniu sprayem całych włosów, no to niestety mamy taki puch, brak definicji. Te loki są naprawdę, nie prezentują się za dobrze. Ale oczywiście w Ameryce, na innym kontynencie już mają świetne produkty do tego. Wiem, że jest więcej tych produktów, ale ja Jakby mogę to Wam powiedzieć o Diva Curl Set It Free. Moja koleżanka używała ten produkt do reanimacji i bardzo się jej sprawdził. Ma też całkiem spoko skład. Tutaj Wam zamieszczę obrazek, zdjęcie. Ja już od ponad roku czaję się na ten produkt, żeby go wypróbować. Może uda mi się w tym roku go zdobyć, w końcu kupić. No i wtedy na pewno Wam o nim opowiem. Dawno, dawno temu też reanimowałam włosy, poszłam w sumie po łebkach, wiecie, na szybko i reanimowałam włosy na sucho, czyli nie zwilżałam włosów atomizerem, tylko od razu na suche włosy ciapkałam stylizatorem i w zasadzie wtedy to była pianka Loreto z Biedronki. No i efekty były, ale patrząc teraz przez pryzmat tych wszystkich lat, no to te włosy były bardzo mocno posklejane i jednak radziłabym poświęcić na tą reanimację więcej czasu i zwilżyć te włosy, niż pójść na łatwiznę i mieć takie włosy oklapnięte, sklejone, no nieciekawe. Jedynym minusem, jaki widzę w reanimacji, to jest to, że jednak trzeba poświęcić chwilę czasu, tak od 15 do 20 minut. Ale to i tak jest mniej niż jak mielibyśmy te włosy umyć z rana przed pracą, przed szkołą. Jednak najwięcej czasu zajmuje to suszenie dyfuzorem, ale mimo wszystko to nie są te pół godziny przy mokrych włosach po myciu. Także no, zaliczę to do minusów, ale jeśli mam patrzeć na mycie, a reanimację, no to wygrywa reanimacja czasowo. Jeśli chodzi o zwilżenie w czasie reanimacji, no to polecam tylko i wyłącznie atomizer z taką pompką, która równomiernie wypluwa taką wodę w takich bardzo małych, taką wodę, w bardzo małych drobinkach i to równomiernie jakby opryskuje włosy. Ja nieraz miałam takie reanimacje, że nie miałam atomizera i wiecie, brałam wodę z kranu, ciapkałam sobie, żeby jakoś tą wodę rozprowadzić, no ale wtedy, nie wiem, z góry miałam super mokre, tutaj miałam mokro-suche, tutaj suche i to w ogóle nie było, ta woda w ogóle nie była rozprowadzona równomiernie. No a wtedy jak mam te włosy stylizować, no to ten stylizator też nie będzie odpowiednio rozprowadzony, jeśli woda nie będzie rozprowadzona równomiernie na całej długości. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi.
Ale jeszcze czego nie powiedziałam wcześniej, no to atomizer może być taki kupny, ale też jeśli na przykład macie jakieś kosmetyki ze sprayem, no nie wiem, są różne kosmetyki, mgiełki, no to tam też są atomizery, no to możecie też użyć takie pryskacze. Może to więcej czasu zająć, żeby rozprowadzić tą wodę na całej głowie, ale to też jest fajna alternatywa. Reanimować polecam tylko raz, ponieważ mimo wszystko jakby ingerujemy w te włosy, spryskujemy je, stylizujemy i już teraz wiem, że przy myciu, które, nie wiem, będzie jutro, no to już będzie mi ciężej rozczesać te włosy. I jakby tą jednorazową tylko reanimację, to jakby, no, polecam to z własnego doświadczenia, ponieważ no niestety reanimacja sprawia, że te włosy i tak, te włoski takie, może tego teraz nie będzie widać, ale te włoski, jakby mamy pasmo skręcone i wystają takie pojedyncze włoski. Mimo reanimacji, mimo że skręt jest fajnie zdefiniowany, to i tak te włoski wystają. I przez kolejną i kolejną reanimację jakby te włosy są bardziej splątane. Nie wiem, czy dobrze to zrozumiecie. Tego nie widać, że są splątane, ale no, im więcej reanimacji, tym ciężej je rozczesać, nawet z odżywką, więc reanimujemy tylko raz. Przejdźmy już do sedna, bo <laughs> ten filmik będzie trwał pół godziny. Jeśli chodzi o stylizatory, no to ja na przykład, tak jak moimi ulubieńcami do stylizowania przy myciu jest TG Kemon, no to jednak one są zbyt mocne do reanimacji. Te włosy są bardziej takie obciążone, oklapnięte, a Boots jednak jest taki delikatniejszy, mniej obciążający. Dlatego polecałabym osobny stylizator do stylizowania po myciu i osobny przy reanimacji, bardziej delikatny i składowo, i jeśli chodzi o ogólne poczucie stylizatora na włosach. Ale to już wiecie, to potrzeba czasu, żeby potestować stylizatory. I nawet jeśli testujecie jakiś stylizator, no i po myciu okazuje się, że on jest zbyt łagodny, zbyt delikatny, coś jeszcze w nim brakuje, jakby nie jest aż taki, może nie klejący, ale no ogólnie definiujący i utrzymający te loki, no to wtedy może warto wypróbować go do reanimacji, może przy tym się sprawdzi. No i najlepszymi produktami do reanimacji są takie, które nie mają silikonów, ponieważ one dodatkowo obciążają, a tego no najbardziej nie chcemy. Silikony, jakieś polimery, takie rzeczy. Także tak. No i z tymi proteinami trzeba uważać, ponieważ proteinki no bardzo lubią Tworzyć puch. Ewentualnie można zgodzić się na silikony, jeśli przy reanimacji używamy albo tylko odżywki bez spłukiwania, albo stylizatora. Ale to też jest kwestia sporna, bo każdy włos jest inny, no i musicie to wszystko sprawdzić na sobie. Ok, wydaje mi się, że już wszystko Wam powiedziałam, co chciałam. Jeśli w trakcie montażu, albo jak coś skomentujecie, ktoś z Was, okaże się, że o czymś zapomniałam, no to albo przypnę komentarz, albo w opisie dopiszę. Sprawdzajcie opisy, bo ja bardzo się staram, żeby tam było wszystko dokładnie opisane. Nie wiem, mój makijaż, skąd mam bluzkę, te produkty wszystkie, o których mówiłam, też wszystko będzie zamieszczone. Także tak, myślę, że to wszystko. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Oczywiście zapraszam do subskrypcji, do obserwowania mnie na Instagramie, bo tam dużo się dzieje, tam dodaję Instastory, nowe zdjęcia, jakieś mycia, no sporo się dzieje, także zapraszam. To też do obserwowania na Facebooku Was zachęcam i do wchodzenia na mojego bloga, bo tam też pojawiają się wpisy. No i to by było na tyle. Trzymajcie się, pa pa!